Witam. Zadanie drugie. Wyznaczyć promień zbieżności szeregu potęgowego suma od n równego 1 do nieskończoności 3n nad n x do n. Dobra. Taka jest treść, czyli co? Nasz szereg, jeszcze raz, od n równego 1 do nieskończoności 3n nad n x do n. To co? Chcemy znaleźć taki maksymalny x, że wartość bezwzględna z tego będzie zbieżna. Czyli szereg będzie zbieżny bezwzględnie. No to co? Tutaj to tak naprawdę zawsze będzie dodatnie. To robimy tak. Wartość bezwzględna z wyrazu, czyli nasze 3n nad n razy x do n tej. Mamy regułę, mamy kryterium zbieżności d'Alemberta, mamy kryterium zbieżności Cauchy'ego. Ja tu proponuję zastosować kryterium zbieżności Cauchy'ego. Czyli co? Czyli chcemy, to jest jakby nasz kryterium zbieżności d'Alemberta mówi tyle, że an plus 1 podzielone przez an, liczymy coś takiego, limes przy n dążącym do nieskończoności. Jeśli to jest mniejsze od 1, szereg jest zbieżny. Jak jest większe niż 1, szereg jest rozbieżny, jak jest równe 1, kryterium nie rozstrzyga. To jest dla ciągów dodatnich, czy tam nieujemnych. No to co? No i tutaj zrobimy to dla wartości bezwzględnej, czyli tak naprawdę będziemy mieli an plus 1 przez an, no to to się równa. Tutaj będzie 3n plus 1 nad n plus 1 razy x do n plus pierwszej przez 3n nad n x do n. I co? I to jest wartość bezwzględna. Ja powiedziałem, że to jest stale dodatnie, więc tak naprawdę możemy wyrzucić to, czyli 3n, od razu sobie przemnożymy 3n plus 3 nad n plus 1 przez 3n nad n. A tutaj pod jedną wartość bezwzględną x do n plus pierwszej przez x do n tej. To mi się uprości. A teraz to sobie rozpisujemy. To jest symbol Newtona. Jego się jak rozpisuje? To jest 3n plus 3 silnia nad n plus 1 silnia. I tutaj musimy, ogólnie symbol Newtona n nad k, n silnia przez k silnia razy n minus k silnia.
No to tutaj 3n plus 3 minus n plus 1 to jest 2n plus 2 silnia. To dzielimy przez 3n silnia, tutaj przez n silnia razy 2n silnia. A tutaj mamy wartość bezwzględną z x po prostu. Teraz tak, to jest 3n. I teraz sobie właśnie rozpiszmy też, żeby to nam było wygodnie upraszczać. 3n plus 3 silnia to jest 3n silnia razy 3n plus 1 razy 3n plus 2 razy 3n plus 3 przez. Teraz n plus 1 silnia to jest n silnia razy n plus 1 razy 2n silnia razy 2n plus 1 razy 2n plus 2. Ponieważ ja nie lubię mieć piątrowych ułamków, więc sobie tamto odwracam, czyli tu mam n silnia razy 2n silnia przez 3n silnia. No i to wszystko jeszcze przemnażam przez wartość bezwzględną z x. Teraz tak, n silnia mi się tu upraszcza, 3n silnia mi się tu upraszcza, 2n silnia mi się tu upraszcza. I co mi wychodzi? Mi ostatecznie wychodzi 3n plus 1 razy 3n plus 2 razy 3n plus 3 przez 2n plus 1 razy 2n plus 2 bez silni razy i tutaj jeszcze powinno być n plus 1. Jeszcze n plus 1 mogę z tym uprościć, zostanie trójka. I co, jaka granica będzie tego? Wartość bezwzględna z x? No to to można sobie tam wykazać łatwo. Podnieść, przemnożyć to przez to, to przez to, jeszcze raz to razy 3. To wyjdzie ogólnie 3 razy 3 razy 3, czyli 27 przez 2 razy 2 razy 1, czyli 4. Wartość bezwzględna z x. Kiedy to jest mniejsze niż 1? No wtedy, kiedy wartość bezwzględna z x jest mniejsza niż 4 27. I to jest nasz promień zbieżności. Nasze r równa się 4 27. Dla wszystkich x-ów, które właśnie wartość bezwzględna jest mniejsza od tego promienia, ten szereg jest zbieżny. Co się dzieje na końcach, to już jest do rozstrzygnięcia, ale tutaj nas pytają o promień zbieżności, a nie o to, co dzieje się na końcach, więc to jest koniec zadania. Dziękuję.